Słuchaj, ja mam jeszcze takiego tipa a propos załączników.
Dawaj.
Tip a propos załączników jest taki, żeby nazywać załącznik zgodnie z zawartością tego załącznika. I to się bardzo często pojawia wtedy, kiedy na przykład w pracach graficznych my dostajemy od klientów x załączników, w których są na przykład zdjęcia zespołu. I zdjęcia zespołu otwieram osobę, której nie znam.
Aha.
Plik jest podpisany 1, 2, 3, 4, DSCA i tak dalej. A ja mam tę osobę wrzucić na przykład do stopki maila.
No tak.
<laughs> I ja nie wiem, czy ta pani to jest, wiesz, czy ten pan to jest Jan Kowalski, czy Jan Nowak, ale zdjęcie jest podpisane DSCA.
<laughs> Ale nie dostajesz, przepraszam, że się wtrącę, bo ja to tak rzadko takie akurat projekty robię. Nie dostajesz jakiegoś Excela, gdzie masz imię, nazwisko i numer pliku?
Wiesz, to jest tak, że na początku tego nie robiłem, a potem już zacząłem robić Excel i prosić o nazwy pliku, ale zdecydowanie prościej jest nazwać plik imieniem, nazwiskiem, niż w Excelu przepisywać jakieś, wiesz, cyferki i cyferki i literki z nazwy pliku.
No pewnie.
No to jest absurdalne. No ale no to tak, no nazywaj załączniki zgodnie z ich treścią. Jeżeli to jest oferta o czymś tam, no to niech ona tak będzie nazwana. Jeżeli to jest plik...
To ja bym poszedł jeszcze o krok dalej i bym powiedział, datuj swoje załączniki, czyli zaczynaj od umieszczenia daty w nazwie załącznika. Na zasadzie 2019 05 10 i później robisz kreseczkę i piszesz, co to jest za załącznik.
Okej.
A dlaczego? Bo jeżeli na przykład wymieniasz bardzo dużo załączników z klientami albo z klientem i nie wiem, i z drugą stroną transakcji, czy drugą stroną procesu, w którym bierzesz udział, tak? Czy coś takiego, jest dużo iteracyjnej takiej roboty, to bardzo często jak gdyby no tym, co ci definiuje aktualność albo moment w czasie istnienia danego pliku, to jest ta data. I to często nawet z umieszczeniem godziny, a niekoniecznie tylko samego dnia. No bo nazwa, wiesz, no nazwa to będzie umowa, nie wiem, sprzedaży udziałów jakichś tam, albo, nie wiem, pismo procesowe, albo coś tam, albo pozew.
Okej.
To nic nie mówi, natomiast jak będzie tam data, no to już trochę więcej mówi, mam wrażenie.
Okej. A czy, słuchaj, nie lepiej byłoby, tak sobie myślę teraz, nie lepiej byłoby załączniki czy pliki dawać w linku, a nie załączać, wiesz, to do maila? Jak czujesz? W stylu...
Wiesz co, no to zależy, czy to zależy, w jakim kontekście pracujesz, w sensie, jeżeli wiesz, że wszystkie osoby, które uczestniczą w komunikacji, mają dostęp do jakiegoś jednego, nie wiem, dysku sieciowego, czy jakiejś chmury, na której te pliki sobie leżą, to wtedy bym raczej sugerował dawać linki.
Mhm.
Bo z jednego bardzo prostego powodu, bo jeżeli dajesz link, to wiesz, że wszyscy, którzy dostają ten link, otworzą ten sam plik. Natomiast jeżeli wysyłasz ten plik załączony fizycznie do tego maila jako po prostu załącznik, to de facto każdy z tych osób dostaje kopię tego pliku. Czyli jeżeli korespondujesz z 10 osobami, bo są, nie wiem, jest jeden adresat i 9 osób w DW, tak?
Tak.
No to potencjalnie robisz sobie ryzyko powstania 10 kopii tego pliku.
True. Tak.
I to znowu w kontekście większych firm to ma duże znaczenie, bo jak są duże właśnie zespoły ludzi, które ze sobą współpracują, to paradoksalnie większym ryzykiem niż to, że ktoś nie kliknie reply to all, jest to, że ktoś naniesie zmiany na przykład na nie tym pliku, co trzeba po prostu zwyczajnie.
Albo że trzy osoby naniosą zmiany na swoje kopie, wyślą i teraz są trzy pliki z różnymi zmianami.
Tak, no i osoba, która będzie to składała do kupy, będzie miała 3 godziny wyjęte z projektu, żeby w ogóle to scalić jakoś, tak?
Tak.
I to jest czas, który jest przepalony i który nigdy nie wróci, tak? I za który też nie za bardzo klient będzie chciał ci zapłacić.
Dokładnie tak, więc jeżeli jest taka możliwość, żeby pliki załączać linkiem, no to linkiem.
Chciałbym ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem. Jeżeli nas słuchasz na urządzeniu Apple, na iPhone'ie albo na iPadzie, to bardzo cię proszę, w aplikacji podcasty oceń nasz podcast, albo w iTunesie, jeżeli na Macu nas słuchasz, to oceń nasz podcast, kliknij 5 gwiazdek, napisz jedno zdanie, dlaczego uważasz, że to jest dobry podcast. No i najlepiej podziel się wiedzą o tym, że ten podcast istnieje z kimś, kogo lubisz i kto twoim zdaniem mógłby skorzystać na tych treściach, które w podcaście Poza Prawem poruszamy. Jeżeli nie słuchasz nas na sprzęcie Apple, to też możesz zostawić recenzję naszego podcastu w aplikacji na przykład Google Podcasts oraz bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żebyś również komuś, kogo lubisz, polecił nasz podcast. Jednej osobie wystarczy. Dzięki temu nasz podcast będzie słuchany przez coraz większą ilość ludzi i dzięki temu coraz szersze kręgi będzie zataczała wiedza, która w tym podcaście na pewno sobie gdzieś tam drzemie. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.